Heja ElZadymiarze i ElZadymiarki! Dzisiaj rozpoczynamy nową serię na kanale. Jak szybko wbijać do 25 rangi na każdej postaci. A na pierwszy rzut ognia leci El Primo. W każdym z tych poradników będziemy patrzeć, na jakich mapach dana postać jest najlepsza, jak na niej grać. Będziemy na żywych przykładach i na nagranych rozgrywkach oglądać, jak właśnie powinniśmy grać na danej postaci. Zaczynamy od El Primo i już wam mówię, na jakich mapach jest on najlepszy. Oczywiście Zadyma i Napad to są dwie mapy, na których El Primo sobie bardzo dobrze radzi. Ja teraz wbiłem na spokojnie sobie nawet 26 rangę w tym momencie, tylko grając na napadzie, chociaż na napadzie jest ciut ciężej według mnie. Chociaż i na tym, i na tym świetnie się sprawdza. Zbiorek klejnotów odpada, bo El Primo jednak nie jest najlepszym tankiem, jeżeli chodzi o przechowywanie gemów. Starcie solo, duo też odpada. El Primo jest zbyt łatwo do skasowania, bo po prostu można go cały czas kajtować, czyli po prostu uciekać i zadawać mu obrażenia cały czas. Jeżeli chodzi o nagrodę, też to nie jest najlepszy pik właśnie na nagrodę, więc zostaje napad, zadyma. Jeżeli chodzi o oblężenie, to też nie jest to najlepszy pomysł, zależnie od mapy. Czasami można wziąć El Primo, ale to raczej nie jest najlepszy pomysł. Jeżeli chodzi o zadymę, to tutaj może rozwalać mury i jednocześnie jest bardzo tankowaty i ładne obrażenia robi, więc jest bardzo dobrym, bardzo dobrym zadymiarzem, jeżeli chodzi właśnie o zadymę i może do tego przerzucać z gadżetu, co jest mega dobre, jeżeli ktoś na przykład was wbija, a wy chcecie po prostu jego wywalić, jeżeli leci do was do bramki, więc to jest bardzo dobra postać. Natomiast jeżeli chodzi o napad, no to tutaj ważne jest, żebyście po prostu dużo tankowali i macie bardzo szybkie, bardzo duże obrażenia, bardzo wysoki DPS, więc próbujecie przejść po prostu przez nich i tylko nie próbujcie defować na El Primo. Nigdy nie próbujcie defować na El Primo. Na El Primo zawsze po prostu próbujecie atakować i kupować czas dla swojej drużyny. To jest klucz grania na El Primo. Więc co? Już przechodzimy do pierwszych rozgrywek i oczywiście będziemy grać też na żywo. Łokidoki, jesteśmy w pierwszej grze. Gram razem z Polską Kurą i z Robocopem. To są dwa randomy, które dostałem. Tutaj ja już od razu biegnę i tutaj wchodzę w ten krzak. Udaję, że idę w tą stronę, chociaż w tym przypadku i tak idę w tą stronę, bo tutaj jest Colt, którego chcę wyminąć, nie chcę z nim walczyć, to jest ważna sprawa. No i tutaj próbuję wlecieć na zdary, ale ja już zadaję od razu bardzo szybko obrażenia i tutaj wiem raczej, że damy radę, chociaż Colt jest jedną z najszybszych postaci, jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń w safe. No i ale tutaj bardzo duże obrażenia zadaję. Wiem, że teraz powinienem raczej iść do przodu cały czas, żeby kupić tutaj czas dla tego Brocka i właściwie Brock już zaraz skończy grę razem z Max. Tak naprawdę nie powinienem był się wycofać, bo gdybym się wycofał w tym momencie, to byśmy przegrali, a przynajmniej nie zadali tyle obrażeń, ile mogliśmy zadać obrażeń. Właśnie jak widzieliście, bardzo, bardzo szybko wygraliśmy, tylko przez to, że Max zdefowała. Ja poszedłem z Brockiem do ataku, bo ja jako El Primo zawsze powinienem i nie powinienem wchodzić w walkę, bo na przykład jeżeli spotkam takiego Colta na środku mapy, to oznacza po prostu, że on mnie wykejtuje i nabije sobie na mnie ulta i później mnie zmiażdży. Więc ważne jest, żebyście po prostu szybko przechodzili do ataku. Lecimy do kolejnej gry.
Okidoki, znowu Brock, znowu Colt. Tym razem gramy troszeczkę z innym składem i ja już zaczynam, lecę sobie podobnie. Zazwyczaj lecę środkiem i tutaj udaję, że w którąś stronę idę, później tutaj lecę, teraz wbijam na Bibi i próbuję szybko przejść do ataku. Tutaj Bibi próbuje unikać moich strzałów, tutaj ładnie mnie skasowała jednocześnie z ataku i z ulta. Ale moi sojusznicy tutaj Colt bardzo ładne obrażenia robi. Colt jest jednym z najlepszych postaci, które robią obrażenia na safe, także pamiętajcie o tym ze względu na jego super dobry gadżet. Tutaj próbuję zdefować tego Brocka, żeby nie robił za dużo obrażeń. Wiem, że tutaj gdzieś jest, aczkolwiek nie wiem do końca gdzie. No i tutaj wbijam z ulta, żeby po prostu zacząć atakować tego Brocka. Tutaj za dużo obrażeń, ja muszę się tutaj wycofać, leci ult. Ja całe szczęście ładnie tylko tutaj przeżyłem i teraz ta Bibi też tutaj gra ostro, wbijam na nas. Ja teraz próbuję jakoś się do nich przedostać, wiem, że jest bardzo ciężko, więc kupuję czas po prostu dla drużyny, żeby oni mogli przejść, bo mamy tutaj kosmiczne obrażenia. Już Colt tak naprawdę nam robi całą giereczkę razem z Brockiem. Ja tylko po prostu kupuję czas dla drużyny. Bardzo szybka gra, jak widzieliście, nawet za dużo nie trzeba było zrobić i piękna, piękna, piękna gra. Lecimy teraz do gry na żywo i zobaczymy, jak teraz zagramy. Okidoki, jesteśmy w kolejnej grze, tym razem na żywo grze. Lecimy, jesteśmy z Darylem i z Max. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja już się tutaj wbijam na sam środek i tutaj patrzymy, kogo tutaj mamy. Rico, ok, i Dynamike. Dynamike nie jest aż tak genialną postacią na tej mapie, także pamiętajcie, bo Dynamike'a da się łatwo po prostu wydodżować z różnych uników. Tutaj Daryl pięknie wbija, zadaje dużo obrażenia. Teraz zaraz wbijam, zaraz po nim. Ok, jest subcio, mamy to i jeszcze skasowałem Spike'a i teraz zadaje dużo obrażenia. Powinniśmy to już wygrać tak naprawdę, bo zadajemy bardzo dużo obrażenia. Teraz jeszcze tylko ten Spike, ok. Ja tutaj też znowu kupię czas i zadam kolejne obrażenia w ten save. Jest ładnie, jest ładnie, jest ładnie. Już to wygrywamy, 24% zostało na safe'ie. Ok, tutaj jeszcze też wykupię trochę czasu dla drużyny. 400 HP, ładnie przeżyłem. I ok, teraz tylko wykupię znowu tutaj czas w krzakach. Oni tutaj wiedzą, że ja jestem. Ok, ja tylko jeszcze chwilę pożyję i zaraz moi sojusznicy wstaną i już lecą. Daryl będzie próbował przejść bokiem, w takim wypadku ja będę próbował tutaj defować, jak będą oni nas bijać. Oj, mocny ult tutaj Rico. Ok, tutaj jest, poszedł unik, niestety ten Dynamike robi dużo obrażenia. Daryl już i tak skończy teraz grę, a ja tylko po prostu miałem zdefować razem z Max do tego momentu, więc ładna gierka, gwiazda gry Daryl i mamy plus 8 trofeów, ładniutko. Okej, teraz mamy Brocka i Bibi w drużynie. Zobaczymy, jak to teraz będzie. Znowu standardowo będziemy tutaj wchodzić i próbować oszukiwać. Okej, tam jest Penny, Penny tutaj będzie niebezpieczne, jak będzie tak strzelać. Okej, tam Rico trochę se postrzelał w nic. To jest git, to jest git. Zaraz tą Penny i tak będziemy mieć. Pięknie. Bibi i Bibi ulti. Teraz powinniśmy to raczej już skasować, bo to już będziemy mieli znacznie większe obrażenia od nich. No i tutaj zobaczymy jeszcze tą Penny, co ona będzie robić. Okej. Spoko, wieżyczka. Dobra, ja ją przerzucę. I teraz leci pod Bibi. Idealnie, idealnie. I totalna masakra, jak widzieliście. Jeszcze ten przerzut na sam koniec to już była totalna masakra. I mamy plus 7 pucharków znowu. Kolejna gierka easy.
Jesteśmy w kolejnej grze razem z Bullem i z Coltem. Gramy na Gale'a i w tym przypadku pewnie się zdziwicie, dlaczego Gale jest u nich w drużynie. Dlatego, że on da po prostu skok teraz im i patrzcie, teraz oni tutaj sobie będą skakać i po prostu wbijać do nas. Bull już oczywiście o tym wiedział, więc sobie tutaj stał w defie. Ja teraz tą nitę szybko dojadę i okej, nie będzie problemu. Jest ładniutko tutaj ją obszedłem i już wygrywamy w procentach. Dlatego właśnie musiałem zdefować, bo był Gale u nich w drużynie, więc jest wszystko teraz git. Teraz wystarczy, że po prostu tutaj wbijemy na tego Daryla i będziemy kupować czas. Bull oczywiście razem z nami wbił, no i tutaj ten niedźwiedź zostanie bardzo, bardzo szybko skasowany i prosta giereczka, jak widzieliście. Wystarczyło po prostu zdefować tego Gale'a, ten skok i po prostu już jest wtedy easy gierka, plus 8 pucharków, no i ładniutko. Okidoki, ile macie w tym momencie pucharków na El Primo? Obiecuję wam, że po tym poradniku na luziku wbijecie do 25 rangi. Tylko pamiętajcie, żeby grać na tych odpowiednich mapach, czyli na zadymie i na napadzie. Na napadzie po prostu próbujcie kupować czas, jak się po prostu tylko da. Na zadymie zawsze macie gadżet, jeżeli ktoś próbuje wlecieć w bramkę, to możecie go przerzucić. Z ulta kasujecie ściany i innych jednocześnie. To jest najlepsze wykorzystanie ulta na El Primo i w taki sposób będziecie wygrywać gry właśnie na nim. Dzięki bardzo za oglądanie, jeżeli nie widzieliście ostatniego filmu z Brawla, to właśnie macie w tym momencie przed sobą. Dzięki wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Heja!